Jeśli chodzi o COVID, bo tego dotyczy mhm. pytanie, to ja także jako wyborca Prawa i Sprawiedliwości czułem, że to, że nie mogę pójść do kościoła, pójść na cmentarz czy pójść do lasu, jest jednak czymś, czymś za...
Czy pan by kościołów nie zamykał?
Absolutnie, nie zamykałbym kościołów, ale korzystam...
Restauracji? Siłowni?
Nie, nie, nie zamykałbym.
A chodził pan siłownię w trakcie kowida?
A ja miałem taką siłownię chałupniczą i trenowałem sobie na siłowni chałupniczej cały COVID, półtora roku, ale jako, mówię, podkreślam to, jako wyborca Prawa i Sprawiedliwości byłem niezadowolony z tego, że nie mogę pójść do kościoła, który przetrwał i niemiecki narodowy socjalizm, i sowiecki komunizm.
Pamiętam, że to mnie strasznie bolało wtedy, bo mamy Wielkanoc i okazuje się, że nie można nawet wejść do kościoła, że w stanie wojennym nawet takie rzeczy się nie działy, a za rządu no, PiSu, partii konserwatywnej, udało się zrobić coś, co nie udało się zrobić komunistom.
Nie. Tak, tylko jesteśmy, mówię, ciągle w tej konstrukcji, że wy byliście wtedy, w, w, zdaje się, w opozycji. Ja sobie siedziałem w domu, a ktoś musiał podejmować te decyzje, już słuchać ekspertów. Więc ja krytyczny jestem do tych decyzji. To nie pierwszy raz, kiedy mówię publicznie o tym, że są rzeczy, które przecież z Prawem i Sprawiedliwością mnie, mnie dzielą, ale korzystam z komfortu i mówię tak.
Dobrze.